Siemano, nie, ja jestem Karmol, a to jest kolejny odcinek z Star Wars Jedi Fallen Order. Moi drodzy, bez zbędnego gadania przechodzimy już do skakania po tych grzybach. Okej, tutaj od ściany się odbijamy. Okej, witam panowie. O kurde, i tego nie, tego nie widziałem. Unik.
Tak! Walcz ze mną! Ciągle się umyka. Byli zbyt słabi.
Dobra, tamten leży.
Spuszczę z ciebie całą krew.
Unik. No i świetnie.
Znalazłeś coś? Dobry skan.
Muszę pamiętać, że mogę korzystać z mojego R B, czyli że spowalniam przeciwnika. To mi daje na pewno dużą przewagę. No zobaczcie, ile ja już mam zdrowia, kochani. Przecież to jest szczerze gigantyczna ilość zdrowia. Dobrze, co tutaj mamy? Imperator. Okej. Co to jest? Dziewiąta siostra.
A to co? Złomiarz z braki bawi się w Jedi? Mówiłam wielkiemu inkwizytorowi, że już się pewnie tu nie pojawisz. Zwłaszcza, że wybiliśmy tych żałosnych bojowników. Uwielbiam się mylić.
Myślałem, że skoczy do mnie i będzie nas próbował rozwalić. Próbowała rozwalić, ale nie tym razem. Tylko strzelają do nas ze statku. Okej, trzeba robić uniki, widzę. Ogarniemy ze spokojem. Oj. Spowolniliśmy się. Tą typiarę żeśmy widzieli właśnie na tej planecie złoma... Gdzie są złomiarze? Braka chyba się nazywała, tak jak powiedziała. Okej, to my po prostu biegniemy. Uciekamy przed nią. Um, w lewo trzeba iść. Tak będzie szybciej? A, muszę zjechać chyba, co? Dokładnie tak. To jedziemy dalej. Kurde, spieprzaj dziewiąto siostro. Kolejny samolot Imperium. Statek w sumie. Bo oni tak nazywają statki. No nie wiem. Dobra, dałem radę, dałem radę. Myślałem, że nie doskoczę, bo żem odwalił na początku. Ale jest git.
Kolejny ślizg. Jeśli wam się ten materiał spodoba, to nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę na tym kanale. Będzie mi mega miło. A ja co? Mam nadzieję, że będę mógł jej skopać tyłek tej siostrze dziewiątej. Co to za ptak? What the shit?
Co to jest? Szuka nas, nas dziewiąta siostra. Może jednak nie. Sir monitoruje ich łączność. Niech sama się dowie.
Czyżby nam Tarful pomógł? Jakiś, nie wiem, ptak od Tarfula? <coughs> Bardzo prawdopodobne moim zdaniem. Mi się wydaje, że tutaj mamy płynąć. A muszę klikać B. O, widzicie? Miałem, miałem rację. O, jest. To medytowania. Czy my tu byliśmy? Chyba jeszcze nas tu nie było. O, jest pająk, fajnie. Nie, tutaj nas jeszcze nie było. I tutaj w ogóle jakieś wrota ominąłem, widzę. No trudno. Ale jesteśmy blisko naszego samolotu, z tego co też widzę. Także zobaczmy, nie mam żadnych punktów, to tutaj nic za wiele nie zdziałamy. A teraz chodźmy rozwalić te pajojanki. Paduwa. Unik. Unikamy. Kurde, trochę ich jest, widzę. Rzućmy ich w nim tym. Okej. Chodź, ty się przydasz mi, stworku. Yy, wybuchnie! Dobra. To zróbmy tak po prostu. Okej. Wspinaj się. I nie mogę wskoczyć! A po to jest ta pajęczyna. Dobra. Hop. Skocz. I teraz chcę to zrobić coś takiego. Patrzcie, taki myk. Nie wyszło.
Wy-, wypuśćcie mnie. Blokujemy pocisk. I padacie wszystkie. Dobrze, już trochę ogarniam tą mechanikę rozw-, nawalania się. Już nie umieram na początku walki. Dobrze, tutaj widzę kolejny delikwent. A tylko można łatwo pozbawić. Oj, nie mam mocy. No i padł. Um, tutaj jest jakaś opcja przejścia, ale... Czy ja ten tu mam iść? Nie mam zielonego pojęcia. Którą wrot... Którą bramę wybrać? Chyba że tutaj? O, tutaj coś do skanowania jest. Róg łuki. Dobra, dobrze, wiecie co? Wydaje mi się, że ja tutaj dalej muszę iść. No dobra, to potem tu przyjdziemy. Ja bym zobaczył jeszcze tamte wrota. Co tutaj nam oferuje. I tutaj jest echo, moi kochani.
Od wielu pokoleń łuki odbywają pielgrzymki na szczyt. Drzewo ich prowadziło.
Ta, to zajebiście. Mało mnie to interesuje. Mm, tutaj nic nie ma. Pod nami była skrzynka bezużyteczna, także ją otworzymy. Tutaj, o. Dokładnie tak. Działaj sobie B D jeden.
Ej, B D, zerknij na to. Zobaczmy, co znalazłeś.
Włóczęga. To by do nowy materiał na poncho. No to... Nic tu więcej nie ma, widzę. Co mamy? Trap się na drzewo początku. O, nawet na mapie nie widzę tego drzewa. No dobrze. Czyli pniemy się...
Tutaj, B D.
Okej. Coś ty znalazłeś tu. Grzyb popłatek.
Spodoba się Greezowi. Oby tylko za bardzo nie wyrosło.
No nic, zmykamy na to drzewo. Yy, jak to się nazywa? Drzewo początku? Dokładnie tak, drzewo początku. Tutaj był jeszcze ślimak, pamiętam. Chodź tu, kolego. Nie trafiłem. Ej! Kurde, a mi przywafasolił. A żem zrobił teraz ładny unik. O! Jestem dumny z tego.
Potrzebna pomoc!
Hmm. Tutaj widzę to skakania. A tutaj przepaść, do której na pewno nie mam wskakiwać. Jak ja mam na to wejść? Mm, tutaj musi być na pewno jakaś opcja. Albo tutaj coś. O, widzicie? Jest. Są w sumie pnącza, liliany. Różnie mogą być nazywane. I teraz musimy wykorzystać ten do skakania. Nie pamiętam, jak to się nazywa dokładnie ta roślina. Opsa. Opsa. I tutaj na lewo.
Cii, może jest nieprzyjazny. To on załatwił dziewiątą siostrę.
Kurde, szczerze? Potężnie wygląda. A to ta dziewiąta siostra spadł, zginęła, okej.
Wow!
Czym ty jesteś, kurde felek? No nic. O kurde, co tu się stało? Dobra, dobrze idzie na ten moment. Tylko nie przeskoczyć, bo ja tak lubię.
Wstań. Jeszcze raz.
Ciągle upadam, mistrzu.
Tak? Dobrze. Upadaj i podnoś się. Tylko tak odniesiesz sukces. Nie pozwól, by ograniczały cię ego i wymówki. Odrzuć strach przed porażką i powstań. Zatem jeszcze raz.
A co ja mam zrobić? Naciśnij, aby gdy jesteś w powietrzu, aby wykonać salto Jedi. Aha, no.
Dobrze. Teraz dostań się do mnie. Uda ci się.
A czyli taki podwójny skok.
Nie możemy się poddawać, B D. Dopóki się nie poddamy, walka wciąż trwa.
Co jest grane?
Wreszcie odzyskałem to, co miałem przed czystką. Przed śmiercią
Przed śmiercią mistrza Tapala, czyli on zginął. W sumie można było wywnioskować po kontekście. Ale my teraz zobaczmy, co my tu mamy po prawej stronie do ulepszenia. Nic takiego, dlatego weźmiemy sobie moc. Co to jest? Mm. Mm. Dobrze, weźmiemy to. Nie to, dokładnie. Opanuj sobie, cyk, pyk. Ja w sumie mogę zobaczyć, jak to się robi. To jeszcze raz wejdźmy w to. To była ta umiejętność, no. Zobacz umiejętność. Ale to będzie w kozackie, szczerze mówiąc. Dobra, odpocznijmy sobie jeszcze.
mistrza Topola.
No i fajnie.
Tam chyba mam się dostać, no dobra. To się rozbujajmy. Hop! No i przeskoczyłem, nie? Jeszcze raz, kochani. Może nie jakoś kilka mocno teraz. Cyk. Cyk. I jesteśmy na miejscu. Po ścianie, pach. Jeszcze raz po ścianie. Cyk, pyk. Fenomenalnie. Hmm. Nic tutaj nie ma. Tam są kolejne lilie. Okej.
Jest ranny. Pomożemy mu?
Mogę pomóc skrócić twoje cierpienie, gościu. Okej. One nie będą przyjazne. Kurde, unik zrobił. Padasz. Jeszcze jeden. Dobra. Padnął. Tu mamy jakieś echo, czy coś tego typu. O, dokładnie echo.
Tarful, stary druhu, teraz rozumiem. To drzewo łączy jądro planety z niebem.
Tarful i Kortowa.
Brawo!
Dobrze, chodźmy tą Lilianą. Pewnie tu jest to wspinanie się. Dokładnie tak. Potężne się wydaje to drzewo. I co się wydarzy? Leci? Ciekawa perspektywa. Wygląda na taka perspektywa jakby... A, jakby przyleciał ten duży, gigantyczny stwór, który nie wiem jak się nazywa! Tupa. No to jeszcze raz wchodzimy, nie? Skakuj. No to sobie się powspinamy, kochani. Zobaczmy jeszcze raz tą piękną perspektywę, jak się prezentuje ta panorama. Wy w tym czasie możecie zostawić łapkę w górę i suba na tym kanale, kochani. Wejdę sobie wyżej, by na pewno nie spaść. No i świetnie, mamy to. Raz, dwa. Tu wejdę? No niezbytnio. Tam jest jakaś skrzynka, to przyjdziemy po nią. Byle nie spaść. <clears throat> Jeszcze tutaj prosto coś jest. Okej, ze spokojem. To jest jakaś obroża? Na to mi wygląda.
To spadło z Łukiego, jak się wspinał. To jakiś test.
Oj, prawie spadłem. Czyli coś, no, obroża Łukiego można powiedzieć. Albo może jakiś pas.
Po prostu musisz wiedzieć, co? A, coś tam było.
Ej, poncho, wolny kasik. Zobaczmy, jak to wygląda. Wolny kasik. To mnie ciekawi akurat. Komandos. Nie, no te, te poncho, poncho są takie jakieś grube moim zdaniem. Nie podobają mi się one. Wolę takim luźnym Jedi grać. Chyba że strój mogę zmienić. Personalizacja, strój. A zróbmy jaśniejszą met-, nie, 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 nie robimy jaśniejszej metod-, metody, wiecie? Będziemy tak po prostu sobie grać. No i co, kochani? Okej, widzę. Um, jak to się nazywa? Liliana? Nie pamiętam. Eee, Pinat? Kurde, i zapomniałem. Tu się możemy wspiąć. Dobrze, mało ważne jak to się nazywa, ale wiecie, o co mi chodzi. To się rusza to drzewo, okej, trochę niestabilne się wydaje. Mam nadzieję, że się za mną nie zawali.
Z wojen klonów. Wojna się tu nie skończyła. Wszystko, co robiliśmy, czy to miało sens?
Wojny klonów. Okej. Teraz nie spadnij. A ja, ja się rozbujam, zagram bezpiecznie, wiecie? Nie chce mi się tu znowu wchodzić, dlatego taka decyzja. Nie, no kur... No i jeszcze raz. Dobra, dało radę. Tu już się rozbijam, będziemy na samej górze i się nie będę musiał wspinać. No i świetnie. Cisza i spokój. Do mediacji jest opcja, medytuj. Odpocznijmy, cyk, pyk. Hmm, tu przejdę? No niby przejdę, niby, rzekomo. A tutaj co jeszcze jest? Echo, czyli tam muszę przechodzić.
Ten ptak może być ostatnim z gatunku.
A to jest pióro tego ptaka, okej. No i za to zobaczmy, co ja tu mam zrobić. Hmm. A, mam podwójny skok tam użyć, okej. No i widzicie, jak ja ogarniam? Ten podwójny skok to akurat się przydał. Cyk, pyk. Dobra.
Jest i owy ptaszek. Ranny chyba. Skrócę twoje cierpienia!
Pomożemy, ale musimy być ostrożni. Nie wystraszmy go. Hej! W porządku. Nie skrzywdzimy cię. Przyjaciele, rozumiesz? Kumple. W porządku. To część statku dziewiątej siostry. Usuńmy to. To trochę zaboli, dobrze? Wybacz. Dzięki, Bidi. I gotowe. O, ha. Ta. Chociaż tyle.
Ptak Shio się nazywa. Tu jest jakaś skrzynka, to jeszcze ją otworzymy, zanim polecimy do tego ptaka. Ej, nie mówcie, że ja będę mógł na nim latać. Nie no, ludzie.
Tutaj, Bidi.
Otwórz to, zaraz zeskanuję.
Oj, proszę.
Co tam jest? Co tam się dzieje?
Przyjrzyjmy się temu.
Przyjacielu, nie widziałem piękniejszego widoku niż ten ze szczytu tego drzewa.
Ta to spoko. Pta, nie! No way, kochani. Będziemy mogli na nim lecieć. Du, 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 du.
Podrzucisz nas?
Ale to zobaczymy, jak lata już w następnym odcinku. Także moi kochani, ja mam nadzieję, że wam się ten odcinek spodoba-, podobał. Do zobaczenia jutro o godzinie czternastej. Dla was był Karmol. Ja się żegnam was, z wami z takim pięknym widokiem na Kashyyyk. Buenos dias, my noches.